Także witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na kanale. Dzisiaj, jak widzicie, z trasy pożyczyłem maszynę od znajomego gospodarza. Można powiedzieć, że idealną do Władimirca. Zobaczcie sobie sami. Oczywiście się śmieję, że nie do Władimirca, ale nie byłbym sobą, jakbym nie przetestował, na ile centymetrów chociaż wejdzie i na ile uciągnie. Także no, próba będzie, bo i tak będę przejeżdżał koło pola. I tak będę przejeżdżał koło pola. Także wjadę, zobaczę, przetestuję. A ogólnie no to chcę to ciągać naszym samym. Czy to uda się? Nie wiem. Nie będę robił zbytnio głęboko, no jak na pierwszy raz 40 cm, myślę, że to jest świat i ludzie. A robić będę tylko i wyłącznie poprzeczniaki gliniaste oraz ścieżki po całości. Bo co roku jest problem, że na ścieżkach i na tych poprzeczniakach nam pług nie chce wchodzić i jest to tak no słabo zaorane, mówiąc delikatnie. Ogólnie zapytacie się, czemu jadę Władimircem. Klątwa parczewska dopadła. No i złapaliśmy gumę w tylnym kole. Także no pojechałem Władimircem, bo gospodarz dzisiaj jest, jutro mogłoby go nie być, także dzisiaj go przyprowadzę. Zostanie przy Władimircu, jutro od rana pojadę na wulkanizację, zawiozę tą oponę od sama, zrobimy ją, no i próbujemy coś działać. Dobra, postawię was tu. Dwie łapy. Kuźwa, tu jest glina, zobaczcie, jakie to są bryły. Patrzcie. Zobaczcie, jak to głęboko idzie, ty. Patrzcie to. Dotąd. I on normalnie to ciągnie. Wiadomo, to jest ciężko, no kurde, 30 koni, no to co tu chcieć? No ale ciągnie. Kurde. Dobra, moi drodzy, zaczynamy. Jakim to biegiem tu pojechać? Dwójka szos chyba. Na razie zobaczymy, jak będzie w miarę szło, to może czwórka teren. Zobaczymy.
O kurde, ale tu twardo. No tutaj to jest twardo w ciul. Kurde, nie wchodzi. Pierdzielony. Tak, a jeszcze raz przejechać, spróbować. Cofnąć. Twardo jak skurczy gnat. No dobra, moi drodzy. Podejście numer 2. Teraz to blokada na pewno. Jeśli wejdzie, doładowałem 4 na stronę obciążniki z Ruska, łącznie jest 8. Także no jest obciążenia. A to gówno nie wchodzi. O kurde, ty. A czemu to tak jest? To go podnośnik trzymał. Co jest grane? Na dole? Na sztywnym był. Siup. Do lekkiego oporu. Cyk. Takie 40, no 40 z plusem, jak będzie szedł, to nie będzie źle. 40 niecałe, dobra, trochę można zgłębić. Minimalnie. Minimalnie zgłębimy. Niżej delikatnie. Na razie mówię, na ustawienie dwójka szos. Zobaczymy, jak ustawię, to może czwórkę teren zapnę. Tak jak orkę wykonuję, zobaczymy. Rozerwać go nie rozerwie, no to jest kurde 70 niecałe koni. I 2 na 2 napęd, tak? No to tam do przesady. Gospodarz ciąga 90 koni 4x4. I się nic z nim nie dzieje. O kurwa, zgasł. Trójka. Na trójce to se można. Z trzeciego biegu. Powodzenia. No tutaj trochę czuję. Tak może być na glinie. Ustawmy tak mniej więcej, żeby se dawał radę.
Ale trzyma go. Trzyma go niemiłosiernie. Powolutku. Nigdy nie głęboszowane pola, to się nie ma co dziwić. Ale go trzyma. O, stanie. Pruć pruje nieźle. Zobaczcie, jakie się głąby rwą. Dobra, jak tu jest? Tutaj jest płaszczyzna. Tak, no tak. Łapiemy. No 40, jak byk. Głębi nie pójdzie. No to, moi drodzy, pierwsza śruba gwizdnęła. Zobaczcie. 16 śruba. Wniosek z tego taki, że sam mimo takich wąskich kapci, no to uciągu trochę ma, skoro zerwał taką śrubę. No bo jeśli by był uciąg słaby, no to by po prostu go zatrzymało w miejscu, tak? By zaczął grzebać.
Taka temperatura podczas pracy. 30 stopni na dworze. A on trzyma sobie 90 stopni. I patrz, spada temperatura. A prujemy, proszę bardzo. No, druga śruba poszła. Jeszcze jedna i mi się skończą i będzie problem. Moi drodzy, robię teraz taki testowy przejazd, najbardziej miarodajny moim zdaniem. Z tego względu, że jadę całe pole na skos i wtedy nie będzie, że tutaj gdzieś będzie powiedzmy nakładka nawozu jak wzdłuż, tylko powinno być różnicę widać. Przez całe pole powinien iść taki pas, na zbożu oczywiście mówię. Także no zobaczymy, czy będzie jakaś różnica wizualna we zbożu, czy nie. Jeśli będzie, za rok nabywamy swojego głębosza. Paliwa trochę przepalimy, ale trudno. Trzeba będzie przegłęboszować wszystkie działki. Czyli rezultat będzie dopiero no, na wiosnę widoczny już na pewno. Moi drodzy, jesteśmy na drugiej działeczce. Pierwszą, tą dużą, 3,5 hektarową mam zrobione oczywiście ścieżki tylko. No i zaczynam drugą, to jest moje drugie podejście do głęboszowania. Jest godzina 17:20. Wcześniej robiłem do godziny 14:40, zjechałem na obiad i przyjechałem tutaj o 16:20, robię już godzinę. Tamto skończyłem, no i teraz wjeżdżam na kolejną działeczkę. To jest dzierżawa. No poprzedni gospodarz raczej za głębokiej orki nie robił. Tak gdzieś koło 18 cm, także tu boję się, że może być jeszcze ciekawiej jak tam. Ciekawe, czy ja tu uciągnę na 40 cm. I tutaj to pole jest strasznie zakamienione, także obawiam się, że może mi nie starczyć śrub. Ale no to zobaczymy. Tutaj jest wąższe pole, bo mam tylko 3 ścieżki do zrobienia, czyli 6 przejazdów, bo ścieżkę robię na 2 razy. Ścieżki mówię dobrze już zrobić porządnie, jakby, wiecie, potem okraczam to i robię jeszcze ten pasek, który tu jest na środku niezrobiony. Zrobić to już porządnie, a raz a dobrze. Zobaczymy, czy jakiś efekt będzie raz przy orce. Mam nadzieję, że pługi tym razem nie będą wychodzić w tym roku. A dwa, czy będzie jakiś efekt na tych zbiorach, tak? Względem zbóż.
Nie zapeszając, myślałem, że będzie gorzej. Na razie idzie bardzo fajnie. Zobaczymy, jak to dalej za górką, bo za górką jest większa glina. O, no i co ciekawe, proszę bardzo zobaczyć. 32 stopnie na dworze. 85 stopni na silniku. I ktoś może powiedzieć, że jest niewydajne chłodzenie powietrzem. No to go bardzo serdecznie pozdrawiam. I żeby nie było, proszę bardzo, 31 stopni, 32 nawet. Proszę bardzo. Także jeśli ktoś gada, że chłodzenie powietrzem jest niewydajne, no to jest dla mnie pomylony. No ale tu kamieni to jest. Zobaczcie, jak on podskakuje ten głęboko, co chwilę. O! 85 stopni. Maksymalnie 92-3 stopnie miał, ale to, no to naprawdę na takiej glinie konkretnej już. O, tutaj dostaje. O, tutaj będzie trzymać go. Ale dostaje. No, wam powiem, że nie jest to lekka robota. Tutaj dostanie w palnik trochę ciągnik. No ale raz na rok, jak dostanie trochę mocniej po garach, to może nawet zdrowiej dla silnika. Znaczy tak, no przegrzewać się nie przegrzewa, no. Także no, nic mu nie będzie. Bynajmniej taką mam nadzieję. Ogólnie jakby kupowali my głębosza, to na pewno nie z takimi szerokimi dłutami, bo to jest za dużo na ten ciągnik. Brakuje przedniego napędu, żeby przedni napęd bez problemu. Bo tam silnik to on tam se daje radę, on na uciągu traci. No, bo staje w miejscu, a silnik tam praktycznie się w ogóle nie dławi. Także będzie trzeba na pewno z węższymi dłutami, on takiej roboty dużej nie zrobi, no ale ciągnik będzie miał lżej. O, widzicie, tutaj już ciężej, 90 stopni wyskoczyło. Aż go przydławia.
Zobaczcie, jaka tu jest ziemia. Patrzcie to. Bryły, zobaczcie. Nie, 42 cm. Ten błotnik mi cholera drży. Masakra. O, widzicie, na postoju 98 wyskoczyło, bo już w wiatrak się wolniej kręci i go tak bardzo dobrze nie chłodzi. Jak widzicie, prędkość około 3,5 do 4 km na godzinę. No i tutaj moje wczorajsze próby ruskim. Zobaczymy, na ile to idzie. O, nie idzie za głęboko. O 40 cm to przesadziłem. Tu odtąd gdzieś. No ze 30 uciągnął. No to i tak dwie łapy na 30 centów. O, 32. No i taka tu jest ziemia. O, zobaczcie, jakie brylska. Dobra, dwuja. Jazda. Ostatni kawałeczek. Tutaj robimy do tego słupa dosłownie, bo dalej to jest żywny piach. Także tam nie ma sensu. O! Ale blokady nie zapiąłem, cholera. Ojej. No tutaj ciężko. Przebijemy chyba na trójkę teren. Tutaj to jest mocna glina. Takie kawałeczki mocnej gliny. Zobaczcie, na trójce teren 76 stopni. To on praktycznie, że no nie robi sobie zbytnio dużo z tego. Ale to jest wolno, kurde, 2,5 na godzinę gdzieś. Trójka teren to wolnawo. Ale tutaj jest dość mocna glina, to mówię, dobra. Szkoda ciągnika, dużo nie ma. Kawałeczek dosłownie do przegłęboszowania, także... Dobra, myślę, ludziska, że w tym vlogu to by było na tyle. Jak się podobało, zostawcie kciuki w górę, szczególnie dla tego byczka, bo się naszarpał dzisiaj konkretnie. I do następnego. Na razie, cześć.